Podkład, który tak wygląda i jest to wegan, wegański podkład, nazywa się Giordani Gold Eternal Glow. I chciałam Tobie powiedzieć, że jest to takie połączenie pielęgnacji również z makijażem, ponieważ znajduje się tu niacynamid, kwas hialuronowy, będzie nam mocno pielęgnował właśnie na niacynamid naszą cerę, działał przeciwzmarszczkowo, kwas hialuronowy będzie bardzo mocno utrzymywał nawilżenie, a tak w ogóle to jest to podkład, który ma, tak jak już mówiłam, chyba S P F dwadzieścia pięć, ma taką pipetę i można sobie nim budować krycie, ponieważ jest takiej konsystencji lekkiej, ale naprawdę jest taki miły, aksamitny, jeśli chodzi o, o rozprowadzenie, połączenie się właśnie na skórze. Utrzymuje się te osiem godzin trwałości i można sobie właśnie, tak jak mówię, dozować to krycie. Jak widzisz, jest to taki fajny Eternal Glow, sama nazwa mówi, jest to jeden z moich ulubionych podkładów. O, troszkę się wybrudziła nakrętka. A w tym akurat katalogu, z uwagi na to, że jest to nowość w, stosunkowo w Oriflame rocznica, jak widzisz, mam zużyty, ale już zamówiłam sobie nowy. Uwaga jest, jak lubimy wszyscy, ja bardzo, oferta łączona, czyli jeżeli sobie weźmiesz ten fajny podkład, to uwaga, uwaga, możesz, powiem cenę, no bo cena jest no, fajna, możesz za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt mieć taki właśnie również z Giordani Gold pędzel wielofunkcyjny do nakładania podkładu, ale również brązowania, konturowania, ponieważ jest to tak zwane kopytko, jak widzisz, jest to jest ścięte. Jest taki bardzo fajny, miękki, będzie się dobrze nam rozprowadzał i podkład, i będziemy mogli sobie tutaj fajnie konturować, więc ten pędzel z Giordani Gold, jeżeli sobie weźmiesz teraz ten podkład z Eternal Glow, możesz go mieć za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Uwielbiam oferty łączone, więc mówię e, dlatego. I jeszcze jedno, ten odcień, który widzisz, to mam najjaśniejszy w tej chwili, to jest ten Natural Vanilli, więc moim zdaniem są to, są troszkę ciemniejsze te odcienie, który lubię, ten mineralny, a ten jak dla mnie się sprawdza. Wiadomo, na ręce ten odcień nie zawsze jest tak, bo powinno się dobierać na linii żuchwy tutaj gdzieś podkład i, i po prostu wtedy widać, jak się rozprowadzi, jaki jest. Mnie akurat pasuje właśnie taki odcień, ten, i jakbyś chciała wiedzieć, jaki to ja mam, to jest ten Natural Vanilli.